Dzień dobry. Jak możesz zarabiać duże pieniądze w internecie, korzystając tylko ze swojego bloga i poświęcając na to trochę wolnego czasu i pisząc tylko dwa artykuły w miesiącu? Pokażę Ci siedem sposobów na budowanie takiego dochodu i będą to sposoby, które bazują na moim doświadczeniu, bo w swojej historii zbudowałem już dziesięć blogów i testowałem szesnaście sposobów zarabiania na tym blogu i siedem z nich jest wyjątkowo dobrych. Co jest ważne, nie musisz być ekspertem, możesz robić to po godzinach i to, co Ci pokażę, wymaga po prostu kilku podstawowych zasad. Przede wszystkim e, trzeba skupić się na swojej niszy, czyli trzeba wiedzieć, do kogo chcemy pisać. Nie możemy pisać do wszystkich, musimy pisać do małej grupy i to już za chwileczkę się wyjaśni przy punkcie pierwszym. E, po drugie, dobrze jakbyśmy lubili to, o czym piszemy. Cała reszta jest tylko procesem. Dużo osób myśli, że najłatwiejszą rzeczą jest umieszczanie reklam na swoim blogu, na przykład reklamy Google'a albo reklamy innych firm. To nie jest prawda. Reklamy Google'a niestety nie pozwalają nam zarobić dość dużo. Najłatwiejszą opcją na zarabianie na blogu jest robienie listowania firm. Ogólnie polega to na tym, że kontaktujemy się z firmami, mówimy: hej, droga firmo, piszemy o tym i o tym, może chcecie się znaleźć na naszym blogu z prawej strony albo może w głównym menu. I za to musicie nam zapłacić miesięcznie od stu do pięciuset złotych. Najprostsza opcja, jeden z moich klientów, Galeria Kruszyw kropka p l, używa tego i to jest, co jest ważne. Galeria Kruszyw specjalizuje się w bardzo małym zakresie tematu kruszywa. Nie wiem nawet, co to jest. Ale dzięki temu jest w stanie wytłumaczyć swoim firmom, że czytają to ludzie, których interesuje kruszywa, więc jeżeli masz kruszywa, to zapraszam tutaj. Jeżeli zajmujesz się tematem marketingu, produktywności, czymkolwiek, możesz kontaktować się z firmami, które mają narzędzia produktywności albo narzędzia marketingu i umieszczać je na swojej stronie. I tu dochodzimy do drugiej bardzo ciekawej formy zarabiania na swoim blogu. Mowa tu o afiliacjach. Afiliacje są drugim z moich ulubionych sposobów zarabiania na swoim blogu, ponieważ nie musimy mieć żadnego swojego produktu, żadnej swojej usługi, dzięki temu możemy zarabiać. Polega to ogólnie na tym, że zamieszczamy na naszej stronie link do danej aplikacji albo do danej usługi innej firmy. E, firma ClickFunnels, LeadPages, Amazon, Ceneo i setki innych firm e, pracuje w takim modelu. Jedna z moich firm działa w modelu afiliacyjnym, też mamy jedną, w tej chwili dwie usługi, które możemy oferować w modelu afiliacyjnym. Ktoś zamieści na swoim blogu, ktoś przez ten link kupi dany produkt, dana osoba dostaje pieniądze na swoje konto pod koniec miesiąca. I są osoby, które zarabiają spokojnie w przedziału sto pięć tysięcy złotych. To jest duża rozległość. Natomiast gdy na początku zaczynamy działać z programem afiliacyjnym, na początku zarabiamy mało. Potem z czasem, gdy nasz blog ma więcej ruchu i więcej ruchu i więcej ruchu, zarabiamy więcej. Plus niektóre aplikacje, jak na przykład wspomniane ClickFunnels albo LeadPages, linki do tych wszystkich aplikacji są poniżej, mają ten plus, że jeżeli ktoś je kupi i co miesiąc je odświeża, to mamy co miesiąc pieniądze na naszym koncie i nic nie robimy. Sam w ten sposób zarabiam ponad pięć tysięcy złotych miesięcznie w jednej z moich firm właśnie przez programy afiliacyjne z różnymi firmami. I punkt trzeci, czyli wspólne akcje marketingowe. Jeden z moich blogów, blog Chmurowisko, właśnie tak zaczął się rozwijać. Dzięki właśnie współpracy Współpracą marketingową z dużymi firmami, co jest bardzo ważne znowu, że działamy w pewnej małej niszy, czyli piszemy na bardzo specyficzny temat. Na przykład zajmujemy się konserwowaniem ogórków. Możemy skontaktować się z firmą, która konserwuje ogórki albo dostarcza słoiki do konserwacji ogórków i powiedzieć im: hej, zrób na naszym blogu wspólną akcję marketingową, zrobimy webinar, zrobimy wideo, napiszecie dwa wpisy, my napiszemy dwa wpisy i za to wszystko zapłacicie mi trochę pieniędzy. Jaka kwota? Różnie. Duże firmy operują dużymi budżetami i takie firmy jak Microsoft, Google czy Amazon mogą wydać na duże pieniądze na to, że współpracują z tobą. Dodatkowo też te firmy dają nam promocję. Nasz blog, nawet jeżeli ma mało wpisów, możemy dzięki temu dotrzeć do odbiorców tej dużej firmy, którzy powiedzą: hej, robimy wspólną akcję z twoim blogiem i dzięki temu działamy. I pewnie się zastanawia, co pisać do takich firm. I tutaj też mam dobrą wiadomość, bo e, przygotowałem darmowe szkolenie. To darmowe szkolenie jest nagrane, to nie jest na żywo, to jest nagranie szkolenia. E, link jest poniżej, albo gdzieś tutaj na ekranie jest guzik do kliknięcia, gdzie przechodzę przez te modele i pokazuję dokładnie, co działa. Plus szablony maili, które wysyłam do tych firm. Wystarczy, że się zalogujesz na link, który widać pewnie tutaj na ekranie, albo jest pod tym wideo. Dzięki temu skutecznie dowiesz się, jak zbudować swojego bloga przede wszystkim w Polsce i jak na nim zarabiać w najprostszy sposób, dając wartość sobie, swoim czytelnikom i firmom, z którymi współpracujesz. Opcja numer cztery to Patronite albo membership. Możemy zrobić tak, że w naszym blogu piszemy podstawowe rzeczy, a mamy też coś takiego jak patroni. Osoby, którym podoba się to, o czym piszemy, jak piszemy. To jest szczególnie ważne dla osób, które piszą na ważne tematy. Na przykład piszemy o temacie ekologii, albo energii, albo czymkolwiek innym i nie chcemy za bardzo się kumplować z firmami, aby mieć jakieś transakcje z tymi firmami. Chcemy, żeby to właśnie nasi odbiorcy pomagali nam, jeżeli ich to interesuje. Więc część osób czyta naszego bloga, ale części mamy dodatkowe rzeczy. I tutaj na przykład Patronite to jest polski serwis, który pozwala takie rzeczy robić, czy Patreon zagraniczny, czy nawet taki portal jak memberful kropka com, gdzie możemy ustawić część rzeczy na naszym blogu darmowych, a część płatnych. I co jest ważne, tego typu zagadnienia w Polsce przy nawet małych skalach potrafią generować od pięćdziesięciu do trzech tysięcy złotych miesięcznie. Są oczywiście osoby, które potrafią wyciągać tam duże kwoty, natomiast na początku to, co widzę u osób, z którymi współpracuję, to są kwoty właśnie z tego zakresu. Gdy piszemy swojego bloga, nie musimy być wcale ekspertem. Możemy się uczyć pisząc bloga, czyli to, o czym się nauczyliśmy. Ale co się okazuje, część osób, które będą czytały tego bloga, będzie na początku tam, gdzie my zaczynaliśmy. Czyli będą chcieli się dowiedzieć tego, jaką drogę przechodzimy. I teraz, co jest ważne, dla części z tych osób będziesz osobą, której wiedza bardzo będzie przydatna. I dlatego też używanie na swoim blogu zakładki konsultacji jest bardzo proste w wykonaniu i bardzo efektywne, ponieważ jedna na ileś osób będzie od Ciebie kupowała konsultację. I zdziwisz się, na jakie tematy są kupowane konsultacje. Od gry na pianinie, od jazdy konno, od tenisa, od marketingu, od YouTube'a.
A jeden z moich klientów i jeden z moich partnerów biznesowych, którego tu serdecznie pozdrawiam, ma bloga growtube kropka p l, gdzie pokazuje, jak się zarządza kanałem na YouTube. I ma prostą zakładkę oferta, gdzie ma na przykład konsultacje. Jak zobaczysz na tym blogu, zapraszam do odwiedzenia, zobaczysz, że tam jest dosłownie mało informacji, ale dzięki tym prostym informacjom x osób zapisuje się na jego konsultacje. Konsultacje mogą kosztować różnie, od stu do pięciuset złotych, ale gdy zaczynasz swoim blogiem, koniecznie dodaj taką zakładkę, aby niektóre osoby były w stanie skorzystać z Twojej wiedzy i Twojej ekspertyzy, którą budujesz, również budując swojego bloga. Przedostatni punkt, jakże gorący w ostatnich czasach, czyli edukacja online. Każdy, kto ma swojego bloga, po pewnym czasie musi stworzyć swój własny kurs. Niektórzy twierdzą, że każdy specjalista za kilka lat będzie miał własny kurs. Jak będzie, zobaczymy. Ale co jest bardzo ważne, jest to dość proste do zrobienia w dzisiejszych czasach i przychody też są dość duże. Bo gdy mamy już bloga i mamy społeczność, zawsze ta część tej społeczności chce czegoś więcej. Coś, co my mamy w swojej głowie i moglibyśmy się tym podzielić. Tak powstała na przykład Akademia, jeden z moich biznesów. Ludzie po prostu chcieli, żeby część wiedzy przekazać, która jest tam w tle mojego bloga. Ale jeden z moich przykładów znowu, klient e, Akademii e, brodate dźwięki kropka p l, można wejść zobaczyć, jest to blog o graniu na harmonice ustnej. I jak się okazało, część osób bardzo chciała zobaczyć, jak się nauczyć gry na harmonice ustnej od osoby, którą czytają raz na jakiś czas, która się pojawia gdzieś w social media, w niektórych miejscach. I tak właśnie powstał kurs na portalu blogu brodate dźwięki kropka p l. Jeżeli masz chwilę, zapraszam, zobacz. I ostatni element, który też jest bardzo prosty w zrobieniu i można go łączyć ze wspólnymi akcjami marketingowymi. Duże firmy bardzo lubią mieć raporty, które mogą używać u siebie w firmie albo mogą pokazywać swoim klientom. Dlatego też budowanie raportów dla kogoś, razem z jakąś firmą dogadujemy się, że zrobimy raport na dany temat, temat, o którym mowa na Twoim blogu. I teraz takie projekty mogą być dość drogie i mogą dość dobrze pomóc w Twojej karierze. A co jest ważne, Twoje logo, logo Twojego bloga będzie się pojawiało w takim raporcie, co będzie znowu czymś, co będzie przysyłało ludzi do Twojego bloga, ale Ty, mając taką siłę, że masz bloga, który ma czytelników i lista mailowa, która się buduje razem z budowaniem tego bloga, pozwoli Ci w prosty sposób taki raport zbudować. Wystarczy zapytać na swoim blogu: hej, szukam informacji, hej, zróbcie ankietę, hej, droga listo mailowa, czy możecie mi pomóc? I dzięki temu możesz przygotować piękny raport. Korzystając z takich narzędzi jak Canva, e, jesteś w stanie zrobić piękny, graficzny raport, zamieścić go na swojej stronie i za to zainkasować całkiem dobre pieniądze, co robiliśmy w swoich filmach już wiele razy. Jeżeli chcesz jeszcze więcej porad, to kliknij w link poniżej, e, zapisz się na moje darmowe szkolenie godzinne. Jest to nagranie szkolenia, które robiłem jakiś czas temu, gdzie pokażę Ci ze szczegółami te rzeczy, o których dzisiaj rozmawialiśmy. Będą szablony, będą też aplikacje, których możesz użyć przy budowaniu swojego bloga. Wszystko, czego potrzebujesz, żeby wziąć swoją wiedzę albo budować swoją wiedzę i przy okazji na tym zarabiać. Moim zdaniem każda osoba powinna mieć swojego bloga, który przynosi dodatkowy dochód, co jest bardzo ważne, szczególnie w dzisiejszych czasach. Tak więc dziękuję Ci bardzo za Twój czas. Widzimy się na naszym szkoleniu i do zobaczenia w kolejnym filmie.